Witam was bardzo serdecznie, to ja, Dawid Noga, a ze mną jest...
Wiele dwa zero zero dwa.
No właśnie, teraz ja. Y, jak widzicie, y, pierwszy odcinek Pixelmon. No,
Na nowym, na nowych kontach.
no, na nowych kontach. Już od razu zaznaczamy, że nie mamy multikont, tamte usunęliśmy. Nie?
Tak.
Y, mieliśmy tam setny levela, ale to tam nie wypaliło. Dobra, a więc...
No miałem dwie odznaki, ale tam.
Ale teraz to mm, liczy się tylko y, to konto. Y, odcinki będą się y, w miarę regularnie pojawiały. Ja sobie jeszcze pójdę na spawna. Spawna.
Pokaż w ogóle komendy.
No właśnie. Y, ja, ja najpierw pójdę... O fuck. No właśnie, skala. No, no dobra, jestem na spawnie już. Dobra. Y, jestem już na spawnie.
Poczekaj, za chwilę wrócę.
A na spawnie jest taki gościu, taki mechanik. Tutaj u góry. Mechanik tutaj. O, i on nam da jedzenie na początek. O, i widzicie? Dostaliśmy sześćdziesiąt cztery pieczonego schaba. Jej. E, dobra, idziemy teraz do N P C-ów. Jak widzicie, na spawnie mogą się znaleźć takie healery, e, co, które healują Pokemony. Są i P C-ty, których na razie jeszcze nic nie mam. Jak widzicie, moim starterem była Snivy. O, i tutaj jest info. Macie, jest info. No, witaj, czy chciałbyś się dowiedzieć kilku ciekawych informacji dotyczących serwera? P S, pamiętaj o wpisaniu komendy kit start. No, już to wpisałem. No, Warps, dobra. No i zobaczymy Warps. Bo to chyba najbardziej i wszystkich interesuje.
Ej, złapałem Pidgeotto na osiemnastym.
A, no właśnie, przecież ja nie mam przy sobie troszeczkę yy, ustawienia gry wieloosobowej. Dobra, yy, nie, dobra, to zrobię jeszcze raz.
Okej, siódmy poziom. Jakie ten Pidgeotto ma ataki?
Dobra.
Gasta ma. O, to fajnie.
Dobra, może być tak. I wyaryty.
Daj mi tank. Pidgeotto, chodź.
I patrzcie sobie tutaj, tutaj są takie. Yy, istnieje pięćdziesiąt sześć warp.
W życiu o to chodzi, żeby w
A B C, Arena, Atlantyda, Kasyno, Chińczyk, End, Evo, Gra, Junior, K M B, Kolorowanka, Kolory, Koloseum, Kostka, Labirynt. Yy, yy, labirynt, Łapanie, Las, Latanie, Legendy, Market.
Mm.
No i to są wszystkie warpy. Jak widzicie.
Oj, nastąpa ten Miltank, okej.
To by było na wszystko.
O, fajnie.
Na spawnie to jest wszystko, tam jest jeszcze taki market, ale teraz nas interesuje Warp Las.
Mu...
Nas bardzo interesuje teraz Warp Las.
A...
Do, dlaczego Warp Las? Bo na Warp Lasie bardzo, bardzo dobrze się expi. O dziwo.
I pokaż go od razu do bossów.
Tam, tam jest...
Albo nie, w następnym odcinku.
Dobra.
W następnym odcinku pokażemy drogę do bossów, okej?
Yy, yy, jak chcecie, powiedzcie mi jak yy, yy, w tym, w, pod tym odcinkiem, yy, po, po, napiszcie w komentarzach, czy ma być z muzyczką, czy ma być bez muzyczki, bo yy, ja nie wiem teraz jak nagrywać, a no to muszę wiedzieć oczywiście, nie? <laughs> No, no bo, no tak, tak jest.
Jakiś wszystko wiedzący.
No, no co, bo muszę to wiedzieć, nie? Yy, czy chcą muzyczkę, czy nie, czy nie chcą muzycz, muzyczki, nie? Muzyczki.
Murzyny.
Dobra, bijemy go. I teraz sobie właśnie ubiję P J'a, albo on mnie ubije, nie wiem, no on mnie ubije.
Ja złapałem sobie Pidgeotto na osiemnaście.
Yy, Great Ball, może się złapie.
No okej, ja idę do środku lasa. Wow, Venomoth mnie zaatakował. A nie, myślałem, bo miałem laga. To tutaj z Venomotu by się fajnie było na tych naszych kontach, które usunęliśmy. Szkoda, nie?
Mhm. Ale ten tu będzie lepiej, bo po prostu wiesz, yy, jesteśmy sobie, jesteśmy z was-, moimi widzami w ogóle, nie?
O, ale fajna muzyczka mi się włączyła.
No dawaj. Ale legi.
Teraz się dość szybko czeka.
Lagi są. I to jeszcze jakie.
Nie, ja nie mam lagów.
O jest! Widzieliście? You captured P J. Mam P J'a.
Jej!
Patrzcie.
Ile masz F P S-ów?
Mało.
Butterfree! O, Butterfree to sobie złapię chętnie.
Ja mam F P S-ów.
Tackle. Na Poison Powdera, to dobrze.
Mam, dwa, mam, mam dwadzieścia F P S-ów. Jej. Przepraszam, że lekkie lagi, ale to jest serwer, a na serwerze wiecie jak to.
O, na Sleep Powdera, to dobrze, dobrze.
To jest chyba najlepszy serwer w Polsce z Pixelmon. Jak ja...
No z jednych lepszych.
No, ale jak się, jak, jak po prostu y, nie, Hunter nie usunął swojego serwera, nie? Bo ja już Hunter miał najlepszego serwa.
Kurde, ojeju, przypadkowo. Okej, dziewiętnasty poziom Pidgeotto i, i czternasty Turtwiga.
Ja mam piąty Sniviego, a, a szósty P J'a.
Tangela tutaj się zrespiła. Co?
Ja mam piąty Sniviego, a szósty P J'a, co dopiero zacząłem i wiesz, jeszcze musiałem pokazać widzom y, cały, wiesz. Nie?
A, dobra.
Więc teraz sobie ulecz, uleczyłem Pokemony. Jak widzicie, prawym przyciskiem myszy się ulecza Pokemony. Ale to chyba Wielina weź nie mlaskaj na filmiku, dobra?
Się wkłada. Okej. Okay. Sorry.
On właśnie teraz je śniadanie. Jest dwunasta.
Nie, ej, jem drożdżówkę.
No dobra, je drożdżówkę, jest dwunasta pięćdziesiąt, a on je drożdżówkę.
Nie ogarniam tego typa.
No ja nie mogę się ruszyć, blokowałem.
Jest dwunasta pięćdziesiąt.
Kangaskan kogoś.
Jest dwunasta pięćdziesiąt, a on je drożdżówkę.
Hmm.
Kurde, myślałem. Wiecie, że on trzydzieści minut temu jadł śniadanie?
Nie, godzinę jadłem wtedy temu śniadanie.
Może,
O, Slowpoki, o Slowpoki to jest machina do expa.
mo możecie też pisać w komentarzach i, i inne serwery Pixelmon, albo z czego mam nagrywać inne, bo na pewno seria, ser, seria z M C H C będzie kontynuowana, bo to jest
Za trzy dni będzie następny odcinek.
tak, bo jak mogliście zobaczyć w tamtym odcinku, no były złe rzeczy.
No ja zabiłem przypadkowo.
No kur... Bodego.
O, a Dawid mnie zabił. Wow, tysiąc expa za Slowbro.
Za to, za to, że on zabił Bodego. Dobra, ja sobie Magikarpia zabiję.
Cicho.
Ja sobie Magikarpia.
Nie, nie trafiłem rozo... Kurde.
I, I jakbyście chcieli wiedzieć, to Magikarpie dopiero poznają y, Attack Tackle y, na piętnastym levelu.
Taki uderzający.
A więc do piętnastego levela możecie sobie je zabijać, bo one nic tam nie będą brały.
Albo wyżej, jeśli chcecie.
No ale, ale to tak dla małych leveli to wiecie, to najlepiej jest po, poniżej piętnastego.
Ja pierdolę, jak ja nienawidzę tego jauna.
Nie przeklinaj na odcinku.
Przepraszam, ludziska. Gast. Użyj gasta, rozkazuję ci.
Dobra, ja już mam siódmy level. Jestem hardcorem.
Jeszcze, jeszcze tak mało H P ma. Wow, Turtwig mi ewaluuje. Jej, uuu.
Na którym?
Osiem, osiemnastym.
Jezus.
Groza.
Ogarnij mikro. A teraz taka beka i tutaj Eevee. O Jezus, to by było.
Zajebiście. Shiny larwystę widzę. Albo fosa. Widzisz?
Nie.
Jest na Warplas. E, na tych kontach.
Taka mała Snivy, o Boże. Nie, tak on go.
Masz Eevee?
Nie.
A jak gdybyś złapał Eevee, jak gdybyś znalazł Eevee, to byś krzyczał. Eevee!
Ja teraz właśnie łapę sobie Squirtla. Squirtle to jest fajny Pokémon. Potem będzie Blastoise.
Ale nie, Blastoise jest zbugowany, będzie cię, będzie cię często, bardzo często wywalało.
Tyle ci powiem. Bo ja miałem Blastoise'a.
A kiedy miałeś Blastoise'a?
Bo, Body wbija na odcinek!
No.
<laughs> Po raz kolejny.
Część druga!
No właśnie, ale Body, ty będziesz z nami grał czy nie?
O,
Nie, nie chce mi się. Może tam nie wiem, nie.
No to, no to weź! Wycisz się, bo my tutaj nagrywamy, dobra?
Mm. A kiedy skończycie?
Nie wiem. Zapałem Squirtla!
jej, a ja to nim... O, Poliwaga sobie zabiję.
Ale Squirtla, Squirtla nie będę ekspił, bo Blastoise się bo...
To napiszcie, kiedy skończycie.
Dobra. Body wyszedł z, z odcinka.
Nienawidzę Poliwagów.
Ale Squirtla sobie nie będę ekspił, wrzucę go do peceta. Ale co o dziwo Squirtle mi się złapał za pierwszym bolem. No Mankeje to jest za, za daleki poziom. O, wiem, wiem kogo sobie ubiję, Metapoda.
Wow, krytyka mi... O, dobra, dziewiętnasty poziom. Mi już zeszło całe jedzenie, wow.
Idź sobie do mechanika tam.
A, dobra, spawn. Zapomniałem, no bo dawno tutaj nie grałem. Ja bym chciał... Wiesz, jakiego bym chciał sobie najbardziej złapać Pokemona?
Takiego.
Scythera.
No, Skyter, Skyter jest fajny, False Swipe.
Pewnie... I później go wyewoluować, wiesz, w Scizora.
Scizor. Scizor też.
Ale potrzebuję Metal Coata, kurde.
No.
Jak to ten warp...
Dobra, jest. Mój...
Zamiast warp...
Mój, mój Snivy ma już dziesiąty level.
Brawo.
Slowpoke na siedemnastym sobie zabiję.
Znasz przysłowie Huntera?
Co?
W życiu o to chodzi, żeby zgwałcić Pidgeota.
No to ty masz Pidgeotto, nie?
No? Użyjmy Sceptile'a.
<sighs> Kupi Jaun.
Twój, twój organiczny.
No, ja miałem organicznego, organiczny był spoko.
Ale ja sobie takie coś przysiągłem, że nie będę łapał tych Pokemonów, których miałem w pierwszym składzie. Wtedy.
Ja też. Wow, na też.
Chyba że tylko do peceta, nie?
No też.
Ja sobie teraz właśnie idę odłożyć Squirtla do peceta.
O kurde, za Zen Headbutta. Jezu, u mnie ktoś na ulicy trąbi, jakiś pacan. Jaki dobry Slowbro.
Jak widzicie, sobie teraz tutaj idziemy, idziemy.
Zrobił mi na... Złapię sobie bat... Kater. Łap się Caterpie.
No, dziesiąty level będziesz miał tego Butterfree.
Ale Butterfree jest na serio dobre. Ma słabe staty, ale tego się nie odczuwa w nim.
Ta, jakiś gościu chciał złapać Dratini, jasne, jasne. Znacie takiego youtubera jak mister Hunt Bright? Hunt Bright. W życiu o to chodzi, żeby zgwałcić piściotkę.
Piszcie sobie Hunter Brigty. Wyskoczy wam.
Ty.
Jest zaj fajny.
Wiela, jeszcze minuta nagrywania.
Tylko...
No, jest już trzynasta minuta.
No weź trochę przedłużymy do dwudziestu.
No nie mogę, bo będę musiał S M S-a wysyłać. Ale bo ja komórki nie mam przy sobie. A chcę dla was ten odcinek jeszcze dzisiaj wrzucić.
No to jeszcze jeden dzisiaj nagramy, co?
Dobra, może być.
No okej.
Uleczymy, uleczą mi się Pokemony.
Teraz sobie podekspię.
A w następnym, a w następnym odcinku pokażę wam ewolucję Snivy. W ogóle nie będę nic grał, tylko na następny odcinek. A więc już sobie, już sobie uleczyłem Pokemony.
No okej.
A więc siema nara! Tutaj wasz Dawid Nogga, a ze mną był dzisiaj.
Wiela dwa zero zero dwa. Na razie.
I to, i to był pierwszy odcinek z Pixelmonów. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Yy, bardzo do gustu się przyjmie. Wielina już ma Grotla, ewoluował go z Turtwiga, a ja mam Snivy. Yy, I więc, no, to wszystko w tym odcinku i cześć.
Na razie.
Siema. Jest.